Jak tu jestem? Gruby w końcu ruszył dupę na spacer. Przeszedł już pół lasu, doszedł na molo. No zobaczcie, co tu się dzieje na molo, tylko nasze te wystają w kosmos nasze wieże. O, tu pan coś sobie pływa motoróweczką, patrz, wędki rzucone. Raz, dwa, trzy, cztery wędki ma. Mamy go. Piątek, piątek, już możesz to zgłosić, kurwa, do Urzędu Morskiego, wieśniaku. <laughs> Rudy, rudy ryc. On już by od razu tutaj zagonił. O, nasze molo. Puściutko, zobaczcie. Dzisiaj środa, tak? Środa. Jutro wjeżdżamy, wędzimy, zapraszamy. Walimy znowu po secie, wariaty.
Miód cytryna.
Rudy, za ciebie, żebyś długo żył i dalej hejtował.